No i grupa ostatnia. Cygańskie mam tutaj. Mężczyzna, który każe ciągle na siebie czekać. Nie tak. Muszę to robić po kolei. Grupa szósta. Jaki mężczyzna jest Tobą zainteresowany? Bajkopisarz, moje drogie. Bajkopisarz, przez którego jest Wam smutno. Te karty pokazują, a weź ty dziewczyno się robotą zajmij, a nie myśleniem o nim. <laughs> Tylko żeby to było takie łatwe. Bajkopisarz, gawędziarz. Mężczyzna, który ma duże wymagania, który oczekuje od kobiety dużego zaangażowania. Wcale sam nie jest zaangażowany moim zdaniem. Wiadomości tu się pokazują. Jeżeli macie jakąś relację na odległość poprzez wiadomości, to te karty pokazują, że tu jest ukryte drugie dno. Że wy możecie tęsknić i być smutno, bo coś idzie nie do końca tak, jakbyście chciały. <clears throat> A ta osoba tak naprawdę wykorzystuje was. Nie wiem dlaczego. Dla mnie te karty pokazują, że kontakt z wami ma ukryte drugie dno. Tak jakby ta osoba ładowała się waszą osobą. Czyli potrzebowała na przykład takiej Beaty, Marioli, Kasi, <clears throat> Magdaleny czy Agnieszki, żeby czuć się na topie. Czyli być może ten mężczyzna potrzebuje, żebyście mu mówiły, tak, pisały, że ty, bo ty to jesteś taki super, bo ty mnie zawsze rozumiesz, bo ty to jesteś taki męski, przystojny i w ogóle nie wiadomo co. Strasznie parszywe są te karty. Tak wam powiem. Wręcz mówią te karty o tym, żebyście zajęły się pracą. Ale, dobra, zobaczymy. Bajkopisarz, gawędziarz, marzyciel. Tragedia. Nie dość, że od zawsze był w takiej energii, te karty pokazują, blokady na umyśle do tego wszystkiego, lub może mieć ten człowiek jakiś zespół Aspergera, słuchajcie, jakieś ADHD, te karty pokazują takiego rodzaju, lub nawet może mieć ta osoba jakąś niepełnosprawność, taką, wiecie, z którą się daje żyć bez problemu. Taką osobę tutaj mamy. Nie dość, że to był zawsze marzyciel, to nadal rozwija swoje marzycielskie, poszerza swoje terytoria nawet marzycielskie. Te karty pokazują mi znajomość internetową, tak? Bardziej. Bardzo dobrze jest temu mężczyźnie w tej znajomości. Dlaczego? Dlatego, że wy jesteście dla niego słońcem, ale on pozostaje w swojej jaskini. Tak mi te karty pokazują.